Cześć, dzisiaj zrobimy barszcz czerwony zabielany. Zapraszam do oglądania. Na początek 400 g czerwonych buraków pokrojonych na kawałki. Zakładamy miarkę. Obroty 4, 12 sekund. Zgarniemy sobie kopystką. 1000 g wody. 2-3 ząbki czosnku. 2-3 łyżeczki koncentratu lub dwie kostki bulionowe. 3 ziarna ziela angielskiego. 2 liście. Jedną łyżeczkę przyprawy uniwersalnej z Thermomixa. 1/2 łyżeczki soli. 2-3 szczypty pieprzu czarnego. 25 minut, jeden obrót gotujemy i widzimy się za 25 minut. Dodajemy 2-3 łyżki czerwonego octu winnego.
2-3 łyżeczki soku z cytryny. 2-3 łyżeczki cukru do smaku. 120 gram śmietany, 100-120. 5 minut, obrót 1 i zupa będzie gotowa. Barszczyk gotowy, podajemy na gorąco. Ja do tego jeszcze sobie zrobię pire ziemniaczane. Wrzucę w kolejnym filmiku. A tak się prezentuje barszczyk. Także dzięki, zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.